Witam Cię bardzo serdecznie w grze Team Fortress dwa. Ja jestem M R M, a dzisiaj przedstawię ostatni z setów dla Demomana. Dlaczego? Witam Cię bardzo serdecznie w grze Team Fortress dwa. Ja jestem M R M, a to kolejny polowy poradnik do tej gry. Dzisiaj już ostatni set dla Pyry. Jest to mianowicie Dupalacz, a dwie broni już znacie, czyli przedstawię tylko Dupalacza, który ma mianowicie tylko jeden plus, a mianowicie tym plusem jest to, że mamy trafienia krytyczne, gdy atakujemy za pleców oraz sto pięćdziesiąt procent kosztu strumienia sprężonego powietrza, czyli zamiast używać dwudziestu, używamy pięćdziesięciu jednostek metalu, co jest troszkę jedynym minusem. Czyli znaczy, że jeżeli ktoś nie umie w ogóle albo nawet nie lubi używać tego sprężonego powietrza, jest to broń w sam raz dla takiej osoby. Ja osobiście nawet bardzo lubię te, więc ta broń jest moją ulubioną. Ale jaki ona ma bonus? Jeżeli weźmiemy sobie, przypuśćmy, szpieg, szpieg normalnie może sztyletować z odległości stu osiemdziesięciu jednostek do kąta, kątów, z kąta sto osiemdziesiąt stopni, a mianowicie te ataki od tyłu są liczone zaledwie od dziewięćdziesięciu, czyli od połowy. Więc jak to wygląda? Szpieg może sztyletować już z takiej odległości. My nie zadajemy jeszcze krytyków, ale gdy już trochę będzie bardziej pod kątem, zadajemy krytyki. Mianowicie nikt już, nikt nie ma szans z nami. E, więc teraz jeszcze raz. Mamy na przykład, idziemy sobie, mamy medyka i po medyku idziemy sobie dalej. Mamy na przykład do Pyrę. Na Pyrów dodatkowo też to działa. Czyli jak to ktoś kiedyś powiedział, ta broń powoduje to, że Pyro staje się dosłownie szpiegiem, bo nikt nie przeżyje takiej ilości krytyków z dalekiego, z tego, z dalekiego, tylko z od tyłu. I to jest, mówiąc szczerze, no bardzo dobry bonus tej broni. I jak dobrze pamiętam, nawet można sprawdzić, z którego zdobywa się achievementu. Mianowicie zdobywa się go z drugiego kamienia milowego dla Pyra, a pistolet sygnałowy z pierwszego. Dobra. Pistolet sygnałowy to znacie, a pocztowe pogromce pewnie również znacie, który, mówiąc szczerze, w tym przypadku nie jest już bardzo dobrą bronią, jeżeli mamy do wyboru takie ilości krytyków. Jest to, mówiąc, że można podsumować, jest to Flogistynator, który zdaje krytyki tylko od tyłu.
Jak kiedyś można wspomnieć, dawno, w dawnej aktualizacji ta broń zdawała również trafienie krytyczne od tyłu, ale tylko za pierwszym startem, czyli jeżeli, jeżeli mamy tak skauta, wykrył nas, na przykład tak, obraca się, to już nie zadajemy, nie zadajemy krytyków. No i możemy tak wszystkich kosić. I mówiąc szczerze, to byłby na tyle, bo w tym, mówiąc szczerze, nie ma za bardzo co e, mówić o tym secie. Mówiąc szczerze, mogę jeszcze wam pokazać jedną rzecz, która, mówiąc szczerze, naprawdę mnie ciekawi, jak ona będzie wyglądać przy takiej ilości e, potworków. Dlaczego mówię potworków? Mobgu, mobów, nie mobów, tylko tych inżynierów. Dobra, więc teraz czekamy, aż się wszyscy tutaj ładnie zrespią. Niech będą na mnie wszyscy. Dobra, już mamy dosyć sporą drużynę. Mamy już snajpera. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Kolejny szpieg. Kolejny soldier. Kolejny scout. I kolejny pyro. I jeszcze kolejny medyk. Wow, duża drużyna. Już jeszcze, o, to już tylko po cieniach teraz można zobaczyć. No, kolejny pyro. Kolejny, no, nie rozpoznałem cienia. Chyba snajper. Teraz pyro. No ile, ile was tam jest? Tylko szesnaście botów. Dobraż. Teraz snajper był. O ile ty, ile zobaczcie, jak tutaj jest dużo tych takich, tych od snajperek. Tu od snajperek, tutaj od wyrzutni rakiet, to do pyrów, o. Możemy dzięki temu też zobaczyć, która z tych broni jest najdłuższa. Mianowicie pyro miotacz jest najbardziej długą bronią, potem żołnierza broni, potem na końcu snajperka, więc chyba wszyscy. Więc jak to wygląda? Mamy mega, mega drużynę i dajemy jej iść, idziemy. I tak, mianowicie nie ma całej drużyny. Tararam. Koniec tej drużyny jest bliski. Ja się z wami żegnam. E, jeszcze raz chcę. Papa.